Cześć, witam Was serdecznie, Kamil Rdzanek, firma Immergas. Witam w Pompowych Rozmowach. Dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie nurtujące wszystkich użytkowników, ale nie tylko pomp ciepła. Praca pompy ciepła jest bardzo prosta, chociaż może wydawać się skomplikowana. Urządzenie wykorzystuje na dobrą sprawę cztery y, główne, podstawowe zjawiska, jakim jest parowanie, skraplanie, sprężanie i rozprężanie. I dzisiaj o tym będę Wam opowiadał, chcę to Wam wyjaśnić tak, żeby każdy z Was mógł spokojnie zrozumieć, jak ten cud techniki pozwala osiągać wysokie temperatury w pomieszczeniach, nawet przy ujemnych temperaturach na zewnątrz. Każda pompa ciepła składa się z głównych elementów, takich jak sprężarka, parownik, skraplacz i zawór rozprężny. Oczywiście dochodzą takie elementy jak wentylator czy elektronika, zawór czterodrogowy, ale na potrzeby wyjaśnienia samej zasady działania potrzebujemy te cztery urządzenia, które odpowiedzialne są za dane zjawisko. Układ jest zamknięty i każdy z tych zjawisk dzieje się w danym momencie, w tej samej chwili, natomiast w innym punkcie układu. Żeby wyjaśnić Wam pracę pompy ciepła, musimy od któregoś elementu rozpocząć. Ja najczęściej zaczynam opowiadanie od parownika. Parownik jest pierwszym wymiennikiem ciepła, w którym zachodzi, jak sama nazwa wskazuje, odparowanie czynnika. Jest to możliwe nawet przy ujemnych temperaturach zewnętrznych, minus dwadzieścia czy minus dwadzieścia pięć stopni, gdyż właściwości fizyczne tego czynnika pozwalają na odparowanie jego nawet przy temperaturze minus pięćdziesiąt stopni. To tutaj dzieje się ta kosmiczna technologia, dzięki której ten czynnik jest w stanie odebrać energię cieplną od powietrza nawet przy niskich temperaturach. I dalej, odparowany czynnik, tak jak chociażby w garnku z wodą, gdzie mamy, czy mamy wodę w postaci ciekłej, dostarczając energię cieplną, zaczyna parować. I tutaj tak samo w parowniku nasz czynnik w fazie ciekłej dostaje energię zgromadzoną w dostarczonym przez wentylator powietrzu, zaczyna odparowywać. Czynnik odparowany w postaci gazowej trafia na zawór czterodrogowy, który kieruje go następnie na sprężarkę. Bardzo ważny element, bo tu w sprężarce zachodzi sprężanie naszego gazu, a sprężanie powoduje wzrost ciśnienia, a wraz ze wzrostem ciśnienia wzrasta temperatura. To zjawisko pozwala na podniesienie temperatury do bardzo wysokich wartości, a potem następnie wykorzystanie naszej energii cieplnej zgromadzonej w czynniku. Do czego możemy porównać sprężarkę? Do chociażby pompki ręcznej, gdzie pompując wciskamy powietrze, podnosząc jej ciśnienie i wraz ze wzrostem ciśnienia też temperaturę. Dlatego czujemy często, że pompka robi się ciepła. Ale wracając do pompy ciepła. Z gorący, ze sprężarki gorący gaz trafia na kolejny wymiennik zwany skraplaczem. To tutaj następuje wymiana ciepła między gorącym gazem a wodą w instalacji, po to, żeby woda ogrzała się, a nasz czynnik ochłodził się.
Dlaczego skraplacz? Ano dlatego, że moi drodzy, przechodząc, oddając tą energię cieplną, nasz czynnik przechodzi yy, z fazy gazowej w ciekły, czyli się po prostu skrapla. Taką kondensację, inaczej skraplanie, możecie zaobserwować na waszych oknach w zimę, gdzie na zewnątrz mamy ujemne temperatury, wewnątrz mamy wysokie temperatury i dlatego też para wodna zawarta w powietrzu skrapla się na oknach i możecie to zaobserwować w swoich domach. Ostatnim elementem z pompy ciepła jest zawór rozprężny. Zawór rozprężny jest bardzo ważnym elementem, gdyż bez niego cały układ nie mógłby pracować. Czyli podsumowując, pompa ciepła działa bardzo prosto. W parowniku odparowany jest czynnik, następnie w postaci gazu trafia na sprężarkę, tam sprężarka podnosi jego ciśnienie i temperaturę, gorący gaz trafia na skraplacz, ogrzewa w tym momencie wodę w instalacji, sam czynnik trafia następnie na zawór rozprężny, gdzie obniżane jest jego ciśnienie i temperatura, ponownie trafiając na parownik, układ się zamyka. I tak, moi drodzy, działa pompa ciepła typu powietrze-woda. Nic skomplikowanego, pięć minut i wszystko wiemy. Dziękuję i zapraszam na następny odcinek, o którym powiemy o tym, jak dobrać pompę ciepła. Pozdrawiam, do usłyszenia, Pompowe rozmowy.